Piotr Śledź konsekwentnie lansuje się na jednego z najzamożniejszych Polaków i chętnie pokazuje fanom na Instagramie, jak dużo wydaje nie tylko na swoje kolejne inwestycje, ale też zachcianki. Pod postami często zamieszcza hashtag billionaire, czyli miliarder. Popisy króla życia obserwuje już ponad 50 tysięcy internautów, a content naprawdę robi wrażenie. Większość zdjęć i filmików powstaje w gigantycznej posiadłości Śledzia w okolicach wielkopolskiego Śremu. Bogacz ogrodził wysokim murem prawie pół wsi, a na swojej parceli postawił okazałą willę z wielką prywatną siłownią i kompleks garaży. Zafundował sobie też największy francuski ogród w Polsce. Przedsiębiorca uwielbia podróże. Lata zazwyczaj prywatnym odrzutowcem, a mniejsze dystanse pokonuje Rolls-Royce'em, Bentleyem lub Lamborghini. Ma takich kilkanaście. Wakacje, co nie jest niespodzianką, najchętniej spędza w egzotycznych miejscach. Prezydencka willa z prywatną plażą i wyspą oraz pięknym jachtem za plecami. Kto chciałby poczuć się jak prezydent, to zapraszam serdecznie, bo miejsca wystarczy dla wszystkich chętnych, napisał pod fotką, którą zrobił przed willą w Tanzanii. Czym zajmuje się Piotr Śledź? Biznesmen w istocie ma wiele źródeł dochodu, ale, co ciekawe, nigdy nie figurował na liście najbogatszych Polaków Forbesa. Jak donosi Business Insider, Śledź ma udziały m.in. w firmie Bocian Pożyczki. Oprócz tego jest współwłaścicielem domów wakacyjnych, hoteli, mieszkań i biurowców. Ma też firmy zajmujące się handlem i billboardami. Zastanawiające jest, że rzekomo tak majętna osoba, dodatkowo z takim parciem na bycie rozpoznawalną, nie jest znana w środowisku biznesmenów i uznawana przez branżowe media. Śledź lubi grzać się w blasku sławnych znajomych. Na Instagramie ma zdjęcie z Dorotą Gardias, z którą pozował na tle prywatnego helikoptera. Pochwalił się też fotką z kontrowersyjnym reżyserem Mariuszem Pujszo.